Sądzę, że Etiopia była czymś bardzo, bardzo niesamowitym dla mnie. Pobyt na Jawie i mieszkanie w środku dżungli, bez prądu, bez niczego, też było dużym przeżyciem. Ale z takich miejsc, które bardzo lubię, gdzie mógłbym zamieszkać, to na pewno Izrael.
Lubisz podróżować?
Ja wprost uwielbiam podróżować.
To też moja pasja. A najfajniejsze miejsce, które widziałeś w życiu?
Stany Zjednoczone mieszkałem i już nie chcę. Także Południowa Ameryka jest fajna do zwiedzania, ale nie do zamieszkania. Sądzę, że Nowa Zelandia jest jeszcze fajnym miejscem, gdzie jest fajnie i można też zamieszkać. Jest fajnie, jeżeli ci pozwolą, bo oni nie chcą, żeby ludzie przyjeżdżali tam mieszkali.
Jak zazwyczaj poruszasz się, jeśli podróżujesz? Stopem, samolotem, pociągiem,
A,
innym środkiem lokomocji?
znaczy to zależy od dystansu. Jeżeli są to krótkie dystanse, to nie widzę nic przeciwko, żeby poruszać się pociągiem, e, ale zazwyczaj jest to samolot. E, ale trzeba pamiętać, że jeżeli podróżujemy samolotem, to należy offsetować bilety, bo to jest całkiem dobre.
No to teraz o wegetarianizmie. Ja dużo podróżuję e, i wschód, i zachód bardzo się w tym wegetariańskim podróżowaniu różni. Na Kompasie będziemy mieli także dział wegetariański, podróżowanie robione między innymi z pismem Wege i Fundacją Vivą, Akcją dla Zwierząt. Jak sobie radzisz jako wegetarianin w podróżowaniu?
No to no jest tak, są miejsca na świecie, gdzie cały pobyt e, przeżyłem na e, wodnym szpinaku e, i czasami jako ekskluzyw dołączały do tego frytki. E, są takie miejsca, są takie miejsca, gdzie e, cały pobyt to był kuskus i warzywa czasami, ale to też występowało jako ekskluzyw. E, są miejsca e, takie nieprzyjazne nawet w Europie, jak Hiszpania, Portugalia, w Ameryce Południowej Argentyna, Brazylia, no ale tam zawsze można znaleźć coś włoskiego i, i da się przeżyć, mm, więc nie jest tak źle.
Mhm. No to teraz o podróżowaniu samemu czy z kimś? Z kim zazwyczaj podróżujesz?
To bardzo różnie, ale zazwyczaj e, podróżuję z bliskimi znajomymi, bo nie jestem chyba fanem wybierania się ślepo z kimś, kogo nie znasz, ze względu na to, że może być to niezłą skuchą i coś, co planowaliśmy jako wypoczynek i coś miłego, może się okazać traumą na całe życie.
Okej. Marzenie największe, jeśli chodzi o miejsce, które chciałbyś w swoim życiu zobaczyć.
E, Himalaje bez śniegu. To te wysokie. Dlatego to jest nadal marzenie, ale mam nadzieję, że się nigdy nie spełni, bo gdyby się spełniło, to będzie oznaczało, że jesteśmy w bardzo złej sytuacji, jeżeli chodzi o przyrodę i nasz okrutny wpływ na jej przekształcenia.
Dziękuję.
Dziękuję.